Cześć, witam Was czwartego dnia pobytu na wakacjach, a dzisiaj jedziemy do Wolińskiego Parku Narodowego.
Cześć! Dzisiaj teraz się rozpadało, widzisz, jak mocno.
Rozpadało się, a mieliśmy jechać.
Tak mi patrzę, a tutaj jest taka huśtawka, tu jest inna huśtawka, to była taka sama jak ta.
Tak, ktoś podmienił. Mam nadzieję, że niedługo przestanie padać, bo dzisiaj niby nie miało, no ale jednak pada.
O nie, pająk! Nagraj to.
No nagrywam, pająk, fuj.
No właśnie, tu jest pająk.
Jesteśmy teraz na plaży. Już wróciliśmy z plaży i kąpałam się w tym morzu, o dziwo, ale woda była tak zimna, że nie wiem, byłam tam może jakieś 20 minut i wyszłam. Chociaż w sumie to i tak długo jak na mnie, jak na to, że było na serio zimno, bo no było słońce czasami, ale jak go nie było, a były takie momenty, to no trochę było zimno i no woda też była lodowata. Nawet jak człowiek się już przyzwyczaił, to i tak nadal było trochę zimno. Więc no, ale było fajnie. Piątego dnia pojechaliśmy do Dziwnowa.
A w drodze powrotnej widzieliśmy, jak przepływa statek przez most zwodzony. Cześć, witam Was szóstego dnia pobytu nad morzem, a dzisiaj przyjechaliśmy do Międzyzdrojów. Jesteśmy teraz na molo. Ogólnie zaraz się rozpada, w sumie to już kropi, więc super. Schowaliśmy się pod parasolem.
No.
Tak, ale no, na razie tylko kropi, ale może się to przerodzić w większy deszcz, ale oby nie. Chociaż byłaby jakaś przygoda. Chociaż pod parasolem i tak nie zmokniemy. Jesteśmy teraz w sklepie. Dominik z tatą poszli na wystawę Lego, a my jesteśmy w jakimś pierwszym lepszym sklepie i oglądamy, co tu jest. Hihi, oj, Emilka!
Patrzcie.
Wow!
Tutaj ma challenge.
W sklepie kupiłam takie dwie zakładki do książki, jedną dla mnie, a jedną dla mojej przyjaciółki Marty. A potem poszliśmy do Muzeum Figur Woskowych.
My już wróciliśmy przed chwilą do naszego domku i zaraz wybieramy się na stragany pokupować jakieś pamiątki. Już wróciłam ze straganów i teraz pokażę Wam, co kupiłam. Kupiłam taki magnes z moim imieniem oraz bransoletkę.